Cześć! Dzisiaj jesteśmy w Pęcławiu, w niskim bloku, na drugim piętrze, nad mieszkaniem, które jest bardzo tanie w utrzymaniu, co w tych czasach akurat jest bardzo ważne. Parę słów. Mamy tutaj drzwi. Blok jest bardzo cichy, ale tutaj dodatkowo są jeszcze drugie drzwi, które też mają zabudowany elektroniczny wizjer. Wejdźmy do salonu. Salon ma trzynaście przecinek cztery metra kwadratowego. Mamy tutaj klimatyzację nade mną, która ma funkcję zarówno grzania, jak i chłodzenia. W salonie też jest duża zabudowa, która świetnie pomieści całą masę szpargałów. Wszystko można tu sobie pochować. Z tych rzeczy dla miłośników minimalizmu to jest bardzo dobra informacja. Tutaj przy okazji, jak już jesteśmy przy oknie, zwrócę uwagę na to, że okna są plastikowe, w wąskich częściach, wąs, wąskich częściach, dobrze, niech będzie, w wąskiej części mają um, moskitiery zamontowane, plus właśnie rolety sterowane ręcznie, rolety zewnętrzne, które puszczają zarówno ciepło, jak i też, jak i też właśnie um, światło. Drzwi przesuwne, zarówno do sypialni, jak i też do toalety. Jesteśmy w sypialni. Sypialnia dwanaście metrów kwadratowych, także jest nieco mniejsza, troszeczkę innym kształcie, natomiast tutaj mamy też podwieszane sufity, światła LEDowe zarówno nad, przy szafie zabudowanej, jak i właśnie u góry. Cała reszta jest tak, tak samo, jak była tam podana. Tutaj jeszcze taka ważna informacja, tak samo zostały wymienione podłogi, gładzie zrobione i tym podobne rzeczy. To też zresztą widać, jeżeli chodzi na pierwszy rzut oka. Jesteśmy w łazience. W łazience mamy akurat, jak widać, łazienkę jest do własnej aranżacji, e, także jest tutaj połączona z toaletą. E, można tu śmiało sobie włożyć prysznic lub niewielką wannę, także tutaj jest kwestia dowolna. E, jest też boiler na ciepłą wodę, po to, żeby to sobie wodę zagrzać, chociaż jest jeszcze drugie źródło ciepła do ogrzewania ciepłej wody. Chodźmy do kuchni. Kuchnia jest sześciometrowa. Jest też widać, w remoncie są meble w zabudowie, one też zostają. E, Tutaj pokazuje się nam przy okazji źródło ciepła. Mamy tutaj niewielki piecyk, który jest na paliwa stałe, czy to będzie węgiel, czy to będzie jakieś drewienko, który jest dodatkowo ze sterownikiem. Sterownik, który po prostu potrafi wspomóc, można tak powiem, utrzymać temperaturę. Co więcej o tym mieszkaniu? Mieszkanie jest bezczynszowe. Całe opłaty to zaledwie osiemdziesiąt cztery złote, co w tych czasach akurat ma bardzo duże znaczenie. Co więcej tu powiedzieć? Przyjdź i sam się przekonaj. Mieszkanie jest tanie w zakupie, jest bardzo tanie w utrzymaniu. Jest do tego duża piwnica, która ma siedem metrów kwadratowych. Myślę, że to na tyle Ci opowiem na już. Przyjdź i poczuj je sam lub sama. Z drugiej strony, jeżeli masz jakieś mieszkanie do wynajęcia lub też na sprzedaż, przyjdź do nas i silołuj z nami swoją nieruchomość. Do zobaczenia.